Dokładnie 16 lutego 2008 roku został otwarty aquapark we Wrocławiu jako jeden z największych i najatrakcyjniejszych parków wodnych w Polsce. Zobaczmy, co się od tej pory zmieniło.
15 lat aquaparku, zmieniło się tutaj praktycznie wszystko. Począwszy od nowej dziecięcej zatoki, która powstała w 2013 roku, poprzez trzy nowe zjeżdżalnie. Dużą inwestycją było postawienie basenów zewnętrznych, one powstały w 2019 roku.
Aquapark Wrocław to miejsce zupełnie inne niż wszystkie tego typu obiekty w Polsce, ale pewnie w Europie. To miejsce przyjazne dla wszystkich, nie generujące strat, zarabiające na siebie i najważniejsze, jest to miejsce, w którym każdy znajdzie coś dla siebie.
Gastronomia na przestrzeni 15 lat przeszła dużą metamorfozę. Tworzymy nowe menu, z którym chcemy dotrzeć do jak największej liczby naszych konsumentów. W poprzednim roku braliśmy udział w wielu eventach na terenie miasta. Podróżowaliśmy naszym food truckiem, by dotrzeć do Was z propozycjami street food. Rozwinęliśmy punkty gastronomiczne na strefach zewnętrznych. Rozbudowaliśmy strefę chill out, otworzyliśmy nowy bar w wiosce saunowej. Dbamy również o strefę fitness, gdzie tworzymy dania i koktajle dostosowane dla aktywnych sportowo. W naszych restauracjach serwujemy dania kuchni włoskiej, polskiej, azjatyckiej i wegetariańskiej.
Powyżej 15 lat mamy zajęcia aquafitness w aquaparku. Staramy się rozwijać te zajęcia i doprowadzamy więcej godzin porannych i popołudniowych, tak samo i w weekendy. Zapraszam do naszego aquaparku.
Strefa fitness funkcjonowała w aquaparku od samego początku, tylko do 2013 roku to była skromna strefa jako dodatek do basenu. Po ponownym otwarciu w grudniu 2013 roku to jest strefa, która zajmuje 1700 metrów kwadratowych przestrzeni, ma 4 sale fitnessowych do zajęć grupowych, jedną z największych stref cardio we Wrocławiu i wyposażona w nowoczesny sprzęt siłowy.
Od otwarcia zmieniło się bardzo dużo. Przede wszystkim strefa bardzo mocno się rozbudowała. Na początku mieliśmy tylko sauny zlokalizowane w części atrium i jedną saunę zewnętrzną. Natomiast teraz tych saun mamy już aż 20, mamy dwa ogrody saunowe, plus dodatkowo powstała nowa strefa, wioska saunowa. Początki oczywiście były trudne, ponieważ było to coś nowego. Zdarzało się, że mieliśmy klientów w łaźniach parowych, którzy wchodzili do nich w czepkach, w płetwach, więc było to dla nas pewnego rodzaju zaskoczenie. Ale teraz mamy już grupę wyedukowanych klientów, którzy często sami wspierają nas właśnie w edukowaniu nowych osób, które odwiedzają naszą strefę.
Funkcjonowania naszego obiektu Państwo nigdy nas nie zawodziliście. Zawsze mogliśmy na Państwa liczyć.
pod kątem frekwencji. Dziękujemy za to serdecznie i polecamy się na przyszłość. W 2008 roku aquapark został otwarty. Wtedy to odwiedziło nas 700 tysięcy ludzi. Dzisiaj mamy już ponad 2 miliony ludzi, czyli potroiliśmy naszą frekwencję roczną. To tylko dzięki Państwu i dzięki naszym pracownikom, którzy stają na wysokości zadania, abyście wchodzili do aquaparku i wychodzili z dobrymi emocjami.
Szanowni Państwo, 2008 rok to dla mnie bardzo ważna data, nie tylko dlatego, że 15 lat temu powstał Wrocławski Park Wodny, ale też dlatego, że w 2008 roku zdobyłem medal na Igrzyskach Olimpijskich i zacząłem życie po życiu. Dzisiaj to kariera zawodowa, wcześniej sportowa, ale cały czas jednak ta sportowa powoduje, że chcę być w życiu najlepszy i najlepiej jak potrafię zarządzać. Dziś wspólnie z prezesem Wrocławskiego Parku Wodnego potroiliśmy frekwencję w stosunku do tego, jak aquapark zaczynał. Mamy pierwszą satelitę na Brochowie, kolejna w budowie na ulicy Wilanowskiej, a następne w przyszłości, jak będzie potrzeba, w innych miejscach Wrocławia, tak żeby zamknąć pierścieniem cały Wrocław i dostępność do naszego parku wodnego. Cieszymy się, że jesteście z nami. Zapraszamy do nas. Cały czas dla Was poprawiamy naszą jakość. Wakacje przez cały rok.
Już dziś zapraszam Państwa do wspólnego świętowania naszych 15. urodzin. Już 16 lutego rozpoczniemy nasz wielki jubileusz. Od samego rana zapraszam Państwa do odwiedzenia akwaparku, do spędzania z nami tego wyjątkowego jubileuszu. Przygotowaliśmy szereg promocji, atrakcji, konkursów. Promocyjny bilet w supercenie 15 zł za 2 godziny na cały obiekt. Zapraszamy Państwa całymi rodzinami, bądźcie z nami, spędzajcie z nami ten czas przez cały rok.